Na czyje zlecenie działa Putin? To, że Rosja zaatakowała Ukrainę, to jest rzecz oczywista, tego nikt nie podważa. Czy rzeczywiście za tym atakiem stoi jeden człowiek, stoi Putin, a może działa na czyjeś zlecenie, na zlecenie innego państwa, państwa bogatszego, jakiegoś mocarstwa i jaki tak naprawdę Putin miałby w tym interes, czy też Rosja? No właśnie, dzisiaj porozmawiamy sobie na ten temat, bo jest to ciekawe tak naprawdę zagadnienie. Zrobimy sobie analizę, komentarz do całej tej sprawy. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. Ja przedstawię tak naprawdę pewien punkt widzenia. Przedstawię też argumenty tak naprawdę za tą tezą, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. To, że Rosja zaatakowała Ukrainę, to jest oczywista sprawa, tak? To nie jest fakt, który można podważyć, jest to oczywista sprawa, decyzję podejmuje tutaj Putin i tak dalej. Natomiast dzisiaj zastanowimy się nad zupełnie inną sprawą, tak? Czy ktoś stoi za Putinem? Ktoś, kogo my praktycznie nie widzimy, nie identyfikujemy. Dzisiaj cały świat praktycznie wskazuje palcem Putina, to on jest zły, on jest niedobry i słusznie, i bardzo dobrze, bo taka jest prawda. Natomiast zobaczmy sobie tak, pomijając jakby ten konflikt, zobaczmy sobie taką sytuację praktycznie hipotetyczną. A więc jedno państwo chce przyłączenia innego państwa, tak, tamto państwo, które chce po prostu przyłączyć, nie zgadza się na to i to państwo atakuje, kompletnie ją niszczy, budynki cywilne, szpitale i tak dalej. Później, jak to państwo zostałoby podbite, byłoby całkowicie zniszczone, to miałoby być przyłączone do tego państwa, które je podbiło. To państwo, które dokonuje podbicia, tak naprawdę ryzykuje, że cały świat wypina się na to państwo, jeśli chodzi o relacje gospodarcze, polityczne, izoluje całkowicie to państwo, więc to państwo jest w niekorzystnej sytuacji. Czy praktycznie podbicie innego państwa dałoby takie no, splendor, pieniądze, czy po prostu tak, nie wiadomo, to jakieś no, złoża surowców, żeby po prostu było warto podbić to dane państwo. No właśnie, i tutaj pozostawiam was po prostu z praktycznie przemyślenia na ten temat, a tutaj jest właśnie kwestia Rosji i Ukrainy. Rosja dokonuje podboju Ukrainy. Miejmy nadzieję, że nigdy tego nie dokona, że Ukraina się obroni. Natomiast Ukraina ma kilkanaście elektrowni atomowych, bodajże 12 czy też 13. Ma może jakieś surowce, ale nie jest jakimś Kuwejtem czy jakimś mega bogatym praktycznie krajem arabskim, na przykład bogatym w surowce naturalne, mineralne. I Rosja dokonuje tego, Rosja ponosi straty, co prawda na początku to stary sprzęt wojskowy, tak, no te straty jeśli chodzi o żołnierzy, no to jest oczywista sprawa, każda wojna przynosi ofiary, jeśli chodzi o żołnierzy i też cywilów przecież, tak. Natomiast Rosja dokonuje całkowitego zniszczenia, jeśli chodzi o Ukrainę.
A żąda, żeby po prostu ta Ukraina została przyłączona jako całość, tak? Na początku po prostu Putin mówi o Donbasie, potem mówi o całej Ukrainie. Więc pozostaje tak naprawdę no, pytanie, na czyje zlecenie na przykład Rosja może działać, tak? Bo Rosja mogłaby w ten sposób działać, mając tak naprawdę poparcie jakiegoś innego dużego sojusznika, innego dużego państwa. Tak, no to jest taka sytuacja, jak nie wiem, mieszkacie na jakiejś ulicy, tam są same domki jednorodzinne i dokonacie podbicia praktycznie tutaj sąsiada, który mieszka za miedzą, kompletnie mu zniszczycie praktycznie ten dom po to, żeby go podbić, żeby mieć większą posesję waszą, po prostu powiększyć o jego, a także jego nieruchomość. To tak była ta sytuacja w Magdalence, tak, gdzie tam po prostu były miny i wojsko, potem czołg wjechał, tak, ta słynna akcja antyterrorystów i tam praktycznie mafiozi, którzy się zabarykadowali, praktycznie cała ta posesja została zrównana z ziemią, tak. Natomiast tutaj taka podobna sytuacja, tak? Nawet jeżeli Putin dokona podboju Ukrainy, tak, Ukraina po prostu przejdzie pod panowaniem Rosji, to przecież Ukraina będzie kompletnie zniszczona. Pojawiły się informacje, kiedy to nagrywam, to nie wiem, który jest tam jest po prostu drugi tydzień praktycznie walk, że na ten czas, a więc drugi tydzień walk, minister w Ukrainie, na Ukrainie, nie pamiętam jaka to była jego praktycznie, jaką miał tekę, tak, pewnie to był minister gospodarki, ale nieistotne. Jeden z ministrów powiedział, że straty Ukrainy to jest 120 miliardów dolarów, tak, jeśli chodzi o te straty, które mają miejsce już teraz, czyli no tyle, co praktycznie Rosja zarabia rocznie, jeśli chodzi o gaz, przez 2 tygodnie inwazji rosyjskiej na Ukrainę. Więc potencjalnie, tak, będąc w głowie, w skórze praktycznie Putina, zakładając praktycznie, już pomijając kwestię tego na przykład, że oczywiście no tutaj przypisuje mu się różne choroby tam psychiczne i tak dalej, że to jest człowiek niezrównoważony i tak dalej. No wiadomo, decydując się na taką wojnę, na państwo, które musi się bronić i tak dalej, no to nie jest to po prostu, dobrze to nie świadczy o człowieku, tak? No tak mówiłem wielokrotnie, to tak by był dryblas dwumetrowy, silny, 120-kilowy, umieśniony i pastwiłby się nad 40-letnim praktycznie tutaj kobietą, czy na przykład, nie wiem, mężczyzną 40-kilogramowym, chudziutkim, tak, na wózku inwalidzkim, niepełnosprawnym. No to jest duża dysproporcja. Tak samo właśnie tutaj Rosja, jeśli chodzi o Ukrainę. Ukraina się broni, ale Rosja jest silniejsza, mocniejsza, większa, tak i tak dalej. To nie oznacza, że Ukraina jest bez szans, to też jest jakby inna sprawa. Więc pozostaje też pytanie, przecież Putin zdaje sobie sprawę z konsekwencji militarnych, tak? Oczywiście można powiedzieć, no tak, ale ty nie rozumiesz jakby mentalności, Rosjanie są w stanie praktycznie jeść samą kaszę, ziemniaki, suchy chleb, po to, żeby tylko czuć po prostu dumę i chwałę, że Rosja jest wielka, jest powrót praktycznie do, jak powrót cara, tak, że wszyscy się boją Rosji. No dobrze, ale czy dzisiaj praktycznie to są te same czasy, jak były kiedyś?
Poza tym Putin zdaje sobie sprawę, a także jego najbliższe otoczenie, że praktycznie ta wojna do niczego dobrego nie przysłuży się, bo nawet gdyby nastąpił pokój, tak, wstrzymanie praktycznie tych działań militarnych, to Rosja już ponosi straty i wątpię, żeby na przykład te sankcje zostały szybko anulowane. Tak, no to tak na przykład kapitał zagraniczny czy też firmy wycofują się z Rosji, no to wątpię, żeby na przykład ten kapitał dzisiaj nagle wrócił do Rosji, bo tam już jest bezpiecznie, bo tam po prostu można inwestować. No kapitał się boi takiej sytuacji i praktycznie w ten sposób Rosja odstrasza od siebie potencjalnych partnerów, tak? I to nawet na szczeblu politycznym, gospodarczym i tak dalej. Poza tym Putin zdaje sobie sprawę, że przecież grozi mu trybunał wojenny, tak, że będzie skazywany praktycznie za ludobójstwo, już zbierane są dowody. Więc zdaje sobie sprawę, że nie ma odwrotu. Jedynie co to może rozpętać jeszcze większą wojnę, jeszcze większe praktycznie piekło, a tak to po prostu już jest persona non grata, jeśli chodzi o poszczególne państwa. Kto wie, czy nie zostanie potem wystawiony jakiś na przykład list tutaj tak, żeby go zatrzymać, żeby w poszczególnych krajach, gdyby na przykład doszło do zakończenia wojny. Na razie poszczególne państwa i politycy jeszcze się z nim tak po prostu cackają, można powiedzieć. Natomiast gdyby te działania militarne zakończyły się, wtedy po prostu wejdą wszystkie te organy międzynarodowe, tak, te trybunały sprawiedliwości i tak dalej. No i Putin ma praktycznie tutaj no nieciekawą sytuację. No więc Putin, jakby taka teoria jest, tak, no ciężko jest mi powiedzieć, czy ona jest prawdziwa, bo żeby po prostu zweryfikować tą teorię, to trzeba byłoby siedzieć w głowie Putina, że on by musiał mieć rzeczywiście po prostu informacje takie, tak, od niego uzyskane, czy ma po prostu tak silne, solidne gwarancje od innego dużego mocarstwa, że decyduje się praktycznie zaatakować tutaj Ukrainę i kim był, czy jakie to byłoby praktycznie mocarstwo, dzięki któremu Putin miałby taką gwarancję, tak, miałby taką praktycznie tutaj gwarancję, jeśli chodzi o działanie. No to musiało być też potężne państwo, potężne mocarstwo, tak? Zobaczmy sobie, że sytuacja, jeśli chodzi o Ukrainę, ona wpływa na całą Europę, bo duża grupa uchodźców, ona destabilizuje sytuację społeczną w Polsce. Ja nie mam nic przeciwko uchodźcom, tak, tylko w sensie po prostu to wpływa na zaburzenie struktury danego państwa. Jak mamy 38,5 miliona ludzi, Polaków i mamy 1,5 miliona tutaj Ukraińców, obywateli z Ukrainy, to wiadomo, że to po prostu w jakiś sposób wpływa na strukturę społeczną. Bardzo dużo ludzi po prostu też jedzie do Niemiec i tak dalej, tak? Czyli jest to wpływ praktycznie społeczny. Ja nie mam nic przeciwko, mogą przyjeżdżać, tak, należy po prostu im pomagać i tak dalej. Jaka forma, to już powinno państwo, tylko mówię, jaki to ma wpływ. Wypchnięcie praktycznie tej ludności, kompletne zniszczenie Ukrainy. I zobaczmy sobie też inną sprawę, że przecież Ukraina ma aspiracje, jeśli chodzi o NATO i Unię Europejską. Gdyby Ukraina przystąpiła do Unii Europejskiej, pewnie by to trwało, tak? No wiadomo, że teraz oni chcą po prostu przystąpić jak najszybciej, natomiast wątpię, żeby to tak nastąpiło z dnia na dzień, to będą potrzebować potężne pieniądze na budowę państwa i to będą właśnie setki miliardów dolarów znowu. No kto praktycznie miałby przekazać te pieniądze, tak? Kto by praktycznie miał tutaj przekazać te pieniądze jeśli chodzi właśnie o tak dużą sumę, tak dużą praktycznie sumę. No i tutaj jak gdyby wstąpili do Unii Europejskiej, to Unia Europejska, a więc poszczególne państwa w Unii Europejskiej, które byłyby znowu zadłużone. No bo tak, Polska przystępowała do Unii Europejskiej w 2004 roku, no to przez wiele lat korzystała ze środków z Unii Europejskiej, no chyba każdy to praktycznie z nas zauważył, tak? To jest rzecz oczywista, czyli było też dostosowanie jakby warunków bytowych życia w Polsce do tych, które mają miejsce w Unii Europejskiej. I bodajże chyba 2020 czy 2021 roku ma być Polska płatnikiem, mam więcej wpłacać do Unii Europejskiej niż otrzymywać tej pieniędzy, no ale teraz jest koronawirus, tak, ten nowy ład, to wszystko się pozmieniało, nie wiem dokładnie, czy Polska więcej płaci, czy też nie. Natomiast tutaj znowu by to była sytuacja taka, że Putin na przykład mógłby zakończyć działania militarne, jeśli chodzi o Ukrainę. W ten sposób przyspieszy praktycznie włączenie Ukrainy do NATO, do Unii Europejskiej, a następnie potężne pieniądze, które po prostu poszczególni członkowie Unii Europejskiej musieliby wpompować setki miliardów euro w Ukrainę, w odbudowę praktycznie tutaj Ukrainy, a także destabilizację tutaj społeczną, tak i tak dalej. Nawet gdyby Putin całkowicie się wycofał, jeśli chodzi o Ukrainę. Poza tym Putin mógłby później na przykład podczas rozmów pokojowych podbić stawkę, jeśli chodzi o gaz, tak, ta stawka za gaz na przykład byłaby wyższa, a więc znowu te poszczególne państwa europejskie i także my po prostu tak jako ostateczni konsumenci gazu bylibyśmy poszkodowani, więcej byśmy płacili. Natomiast no właśnie, pytanie jest też o gwarancje, jakie po prostu tutaj są gwarancje. Napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, kto tak naprawdę może stać za Putinem, jakie duże państwo, jakie duże mocarstwo. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!